Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski. Dzisiaj będę mówił o tajnym kościele katolickim dziś i tajnym kościele katolickim wczoraj. Nim przejdę do tematu, trzy ogłoszenia. Po pierwsze, pamiętałem dzisiaj o tym, proszę Państwa o te wpłaty na kanał, na utrzymanie studia, sprzętu i tak dalej. Po drugie, przypominam, że ukazała się właśnie nowa książka Chrisa Klińskiego, bardzo ważna, świetnie udokumentowana, Wyprane mózgi, jak przez kontrolę umysłów niszczy się naszą cywilizację i zniewala ludzi. Naprawdę warto się z nią zapoznać, jak nie ze względu na siebie, to ze względu na naszych bliskich, nasze dzieci, nasze wnuki, co do których te pranie mózgu jest na pewno bardziej skuteczne. No i wreszcie, być może jak ten program będą Państwo oglądali, to już będzie na rynku najbardziej ostra, mocna książka księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi, Sekta Bergoglio, potrzebna kontrrewolucja katolicka. No i teraz tak, jak spojrzymy na historię Kościoła katolickiego, to się okazuje, że w pewnych momentach, w pewnych miejscach tam był największy profesjonalizm konspiracji. Prawda? To powstawały tajne struktury, tajnie wyświęceni biskupi, tajnie wyświęceni kapłani i nikt, żadne służby specjalne, żadne władze państwowe nie miały o tym zielonego pojęcia przez całe lata. I podobna sytuacja zaczyna powstawać teraz za pontyfikatu Bergoglio, szczególnie po tym dokumencie zakazującym mszę świętą trydencką. Dochodzą do mnie informacje z kraju i zagranicy, tworzą się tajne kaplice w piwnicach, w jakichś szałasach, stodołach, domach e, prywatnych. E, jest taka dziwna reakcja, dziwna, może, może naturalna, że jak jest zakaz, to nagle wszyscy reagują odwrotnie na to. Czyli już wiem o pewnych parafiach w Polsce, gdzie proboszcz był modernistą, zapraszał jakąś odnowę w Duchu Świętym, jakieś yy, tańce i tak dalej, a, a teraz nagle u niego jest regularnie msza święta trydencka, przyjeżdża kapłan trydencki, ją odprawia i prawie jawnie to jest robione, ale tajnie, bo w tym sensie, że w niedzielę nagle jest kolejna msza święta, o której się w ogóle nie ogłasza i <clears throat> kto wie albo przypadkiem na nią trafi i wie, o co chodzi, to się orientuje, że to jest msza trydencka. I e, z tego, co można się domyśleć, ale częściowo tutaj konkretne informacje do mnie dotarły, już teraz od pewnego czasu zaczyna się wyświęcać tajnych biskupów i tajnych kapłanów, którzy w jakimś sensie już funkcjonują, w jakimś sensie czy w jakichś perspektywach jeszcze nie funkcjonują, czekają na swoją chwilę.
I naprawdę y, katolicy potrafią to zrobić w ten sposób, że, że nikt się nie zorientuje. I tutaj mam świetny przykład historyczny, do którego warto się odwołać, żeby też pokazać, no, co się da w najbliższej przyszłości zrobić. Ostatnio redagowałem właśnie, redaguję, już kończę w tym momencie tą książkę księdza arcybiskupa Sekta Bergoglio i tam na końcu jest nota biograficzna, napisałem w nawiasie rozszerzona, bo czytelnicy i słuchacze prosili, żeby w ogóle wydać całą książkę, biografię księdza arcybiskupa Lengi, no bo to ważna postać historyczna. I w pewnym momencie, zapisując te fakty z życia księdza arcybiskupa, doszedłem do tego, jak on przyjechał do Kazachstanu. I w jednym z programów w Realu dwadzieścia cztery zadałem księdzu arcybiskupowi takie pytanie, czy był już w Kazachstanie jakiś biskup. E, ksiądz arcybiskup odpowiedział, nie, absolutnie nie, nie było tam żadnego biskupa, chociaż się chwilę zawahał. Ale zapytałem go, czy był tam jakiś administrator w tamtym programie, czy był jakiś administrator apostolski. I on powiedział, że no był, był, odczuwało się jego obecność. No i teraz zadzwoniłem do niego gdzieś po nocy i pytam się księży arcybiskupie, co z tym administratorem apostolskim. Czy był, kto był, gdzie był, może to chodziło o administratora apostolskiego w Moskwie, ale przecież w Moskwie też nie był. I ksiądz arcybiskup się zawahał, zastanowił i mówi, no nie wiem, nie wiem. Teraz nie potrafię na to pytanie w ogóle odpowiedzieć. Nie wiem, dlaczego tak mówiłem trzy lata wcześniej. Niech pan sprawdzi nazwisko Hira, dokładnie ksiądz Aleksander Hira. No i sprawdziłem to nazwisko, namęczyłem się, bo zacząłem śledzić pewien wątek w internecie polskojęzycznym, ukraińskim, wszędzie gdzie się dało, ale głównie w tych dwóch, dużo w ukraińskojęzycznym. I jak już zebrałem te informacje, zadzwoniłem do księdza arcybiskupa i pytam się go, dlaczego ksiądz arcybiskup mi podał to nazwisko. A ksiądz arcybiskup mówi, bo ja byłem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku na jego pogrzebie, znaczy mówi, zetknąłem się z nim wcześniej, bo była taka parafia daleko, daleko, do której jechałem całą noc pociągiem, żeby się wyspowiadać u księdza proboszcza. No i pojechałem się wyspowiadać do tego księdza proboszcza i go nie było. I był tam tylko wikary, ksiądz Władysław Aleksander Hira.
I, a drugie, drugie zetknięcie, byłem na jego pogrzebie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i jeden ksiądz po tym pogrzebie powiedział, to chyba był biskup, bo ja tam widziałem przy trumnie tiarę. A ksiądz arcybiskup mówi, ja nawet nie wiedziałem wtedy, jak wygląda tiara, no bo skąd, prawda? On przecież pierw Ukraina y, sowiecka, y, Związek Sowiecki, później Kazachstan, Związek Sowiecki, y, nigdy nie widział biskupa na oczy. I y, zacząłem y, sprawdzać i okazało się, że ksiądz Hira został wyświęcony na biskupa w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku i to za pełną aprobatą Piusa, papieża Piusa dwunastego i był tym biskupem y, wtedy, oczywiście, to już minęło prawie czterdzieści lat, y, kiedy był tym wikarym w parafii katolickiej na, w Kazachstanie. Ksiądz Hira był księdzem grekokatolickim, ale w jego biografii czytamy, był, że był jednym z budowniczych kościoła katolickiego w Kazachstanie. I teraz jest tu taki ciekawy moment, którym warto po powiedzieć, bo uświadomicie sobie Państwo, jak to dokładnie wtedy wyglądało, że był taki biskup grekokatolicki, nazywał się biskup Teodor Romża. On został biskupem w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, chyba we wrześniu. I natychmiast komuniści do niego przyszli i powiedzieli, że ma przejść na prawosławie. On powiedział absolutnie nie. Komuniści sobie poszli, a on już wiedział, że będą chcieli go zamordować. I faktycznie go zamordowali, ale dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku jechał samochodem z trzema kapłanami, uderzyła w ten samochód ciężarówka, wszyscy zostali ranni. Z tej ciężarówki wyskoczyli cywile z łomami, zaczęli masakrować tych pasażerów, w tym księdza biskupa Teodora Romżę, teraz jest błogosławionym. I, no ale przybiegli ludzie z najbliższej wsi, ci, ci cywile uciekli, księdza biskupa zawieziono do szpitala, w szpitalu zrobiono mu operację, stwierdzono, że stan jest ciężki, ale stabilny, jego życiu nic nie zagraża. W nocy umarł. No i co się później okazało? To, co się okazało, dowiedzieliśmy się dopiero niedawno z akt N K W D, Że w nocy przyszły dwie pielęgniarki nadprogramowe, powiedziały tym pielęgniarkom, które tam były, że zajmują ich miejsce na tą noc i one, to nie były pielęgniarki, one zrobiły zastrzyk arcybiskupowi z kurary, w wyniku czego zmarł. Cała akcja była zaplanowana przez jednego z słynnych morderców sowieckich, generała N K W D, a rozkaz zamordowania biskupa podpisał Nikita Chruszczow jako szef Partii Komunistycznej Ukrainy wtedy. I biskup Romża, wiedząc, że go, znaczy podejrzewając z dużym prawdopodobieństwem, że go zamordują, nim go zamordowali, czyli zaraz po, po tym, jak ci N K W D-owcy od niego wyszli, wyświęcił, i to ciekawe, że, że nawiązał wcześniej kontakt z papieżem Piusem dwunastym, to jest tajemnicza historia. W każdym razie wyświęcił księdza Aleksandra Hirę na biskupa. I ksiądz Hira później do pięćdziesiątego szóstego roku spędził ten czas, czyli przez dwanaście lat w więzieniach i gułagach. Później go wypuścili, ale go zesłali do Kazachstanu, gdzie pracował jako górnik i w tym Kazachstanie wyświęcił trzech biskupów i trzydziestu kapłanów. Głównie wyświęcał ich dla Ukrainy, dla Kościoła grekokatolickiego, ale czy tak było, czy tylko tak było, to trudno na to pytanie odpowiedzieć. Wiemy, że między innymi wychował i przygotował do kapłaństwa jezuitę, Niemca, Józefa Werta, który został biskupem i którego nominował Jan Paweł drugi na ordynariusza diecezji na Syberii. I jak to wszystko opowiadałem księdzu arcybiskupowi Janowi Pawłowi Lendze, to był zdumiony, w ogóle nie znał tej historii. Jedyne podejrzenie, że Hira był nuncjuszem, był administratorem apostolskim, no, wzrosło w nim, kiedy się zorientował, że chowają wikarego, a wszyscy podejrzewają, że chowają biskupa. No i to było zdumiewające, prawda? Dodajmy, zauważmy, że fakt, że ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga został wyświęcony na kapłana i kto go wyświęcił na kapłana, tego nie wiedział nikt na całym terenie Rosji, oprócz jednego biskupa i jednego kapłana. N K W D Tadżykistanu się o tym dowiedziało w momencie, jak zobaczyło księdza wtedy Lengę odprawiającego mszę, a Na przesłuchaniach na N K W D mu powiedzieli, że albo zostanie w Tadżykistanie i będzie mógł sobie odprawiać msze święte, ale powie, który biskup go wyświęcił, albo zostanie wydalony. No on nie powiedział, został wydalony, a ten biskup, który go wyświęcił, to prawie do, znaczy jakieś dziesięć dwadzieścia lat swojego życia pracował jako proboszcz, bo komuniści co prawda wiedzieli, że jest biskupem, ale nie pozwolili mu być tym biskupem i żeby wyświęcić księdza arcybiskupa Lengę, to musiał się przekradać kilkaset kilometrów w cywilnym stroju. No ta cała historia pokazuje, jak katolicy, jak Kościół katolicki, kiedy jest zagrożony w jakichś podstawach, tutaj można mówić o wspomaganiu tych ludzi przez Boga, prawda, przez Chrystusa, przez Matkę Bożą, jak potrafi działać, że, że nikt tego nie wykryje. I teraz czasy też przyszły takie, że, że Kościół schodzi do katakumb, o tym mówi między innymi poza arcybiskupem Janem Pawłem Lengą, mówi na przykład arcybiskup Vigano ze Stanów Zjednoczonych. I wszystko wskazuje na, tym, na to, że no taki kościół katakumbowy się buduje, także bądźmy dobrej myśli. Pewnie będzie tak, że wreszcie, zresztą bardzo dużo ludzi ukrywa się w samym kościele, ukrywa się ze swoimi poglądami. Odejdzie Bergoglio, Pan Bóg zadba, żeby przyszedł dobry papież, którego rozpoznamy po tym, że poświęci Rosję Matce Bożej. No ale w międzyczasie czeka nas ten ogień, który jest opisany w trzeciej tajemnicy fatimskiej, ale będzie dobrze, będzie Królestwo Chrystusowe na ziemi, będzie, jak przypominała to nawet jedna Włoszka, będziemy, jak przypominała to jedna Włoszka ateistka, Fallaci, tysiąc lat królowali z Chrystusem. Dziękuję bardzo.